Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Gościem Radia Gdańsk, gościem Mariusza Nowaczyńskiego jest Krzysztof Trawicki, szef pomorskiego PSL.
Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Jakie wrażenia po wczorajszym spotkaniu z nowym prezesem Polskiego Stronnictwa Ludowego? Szefowie regionów serdecznie przyjęli pana prezesa?
Optymistyczne. Wczorajsze spotkanie wszystkich prezesów polegało na tym, że prezes przedstawił swoje wizje kierowania Naczelnym Komitetem Wykonawczym, jak zarówno całej polityki, którą on będzie kreował.
No ale to z grubsza wiemy. Ten jego pomysł trzech drużyn to chyba już upadł. Pytam o serdeczność, bo oczywiście wszystkich obiegł ten słynny obrazek, jak Waldemar Pawlak odepchnął nowego prezesa, kiedy ten chciał go pocałować na spotkaniu klubowym. Jak było z całowaniem wczoraj?
Wczoraj serdeczność była szczególna, bo miał imieniny, bo wczoraj była Janusza.
Mhm.
Więc składaliśmy mu życzenia, więc ta serdeczność była tym bardziej wyrażona.
Prezenty też były?
No takie męskie.
Męskie spotkanie, męskie prezenty. A niech pan powie, wszyscy jesteście za tym, żeby Janusz Piechociński jednak wszedł do rządu i był wicepremierem.
Tak, ja osobiście też taki wyrażam pogląd z samego początku, bo uważam, że podział na te trzy grupy, trzy drużyny, tak, trzy drużyny, czyli parlamentarną, rządową i polityczną, to Polskie Stronnictwo Ludowe nie jest pozbawione przywar Polaków.
Trzy drużyny.
Jak będą trzy drużyny, to będzie sześć zdań. Więc uważam, że byłyby tarcia niepotrzebne i też między tymi drużynami.
No, wicepremierem, ale bez teki? Taka jest plotka, że Janusz Piechociński nie dostanie konkretnej teki.
To nie jest plotka, to jest rozważany wariant. I wczoraj on też był rozważany.
Kto wtedy ministrem gospodarki miałby być?
Tego nie odpowiem dzisiaj, bo jeszcze nie padały te nazwiska.
No padło jedno, Adam Jarubas.
Skąd? No też między innymi. No jest ta młoda gwardia ludzi już z doświadczeniem i dobrze przygotowanych w sensie swojej wiedzy merytorycznym.
Merytorycznym.
Więc to na to patrzę optymistycznie, że to nie będzie problemu z wybraniem kogoś na ministra gospodarki. A ten wariant jest brany dlatego, że no, Piechociński chciałby się zająć bardziej partią, czyli w sensie jej mobilizacji.
Ale co by w rządzie wicepremier bez teki miał robić tak naprawdę? Spotykał się, żeby mieć kontakt bezpośredni, tak, z premierem, a żadnej odpowiedzialności za żaden resort.
No to zależy jak patrzeć na to, bo jeżeli patrzeć o drużynę rządową, to się o jeden głos powiększa. Czy z teką, czy bez, ale jedno miejsce jest więcej. I to jest wariant, który będzie zależał, czy będzie odpowiadał premierowi, bo to jeszcze jego zdanie też będzie się liczyło.
Honorowy prezes PSL-u Józef Zych powiedział, że chcecie przejrzeć też umowę koalicyjną. Czy ta umowa w ogóle jest? Bo ja słyszałem, że tak na twarz bardziej dogadywali się premier Tusk z Waldemarem Pawlakiem.
No wie pan, ja znam podpisane umowy, które kilkadziesiąt stron liczyły i nic z tego nie wynikało. Natomiast premier Pawlak Był tego zdania, że lepiej mi spisywać, a lepiej się dogadywać między sobą i tak.
Ale z tym dogadywaniem to było średnio, bo choćby ostatnie głosowanie w sprawie restrukturyzacji tych rejonowych sądów, no PSL głosował zdecydowanie przeciw, a wcześniej nikt z wami przecież nie konsultował pomysłu ministra Gowina.
Ja myślę, że ja jestem ciekawy, czy w Platformie konsultowali, bo jak patrzymy na głosowania, to przecież to nie było jednoznaczne głosowanie w Platformie.
Nikt z Platformy.
Więc można powiedzieć, że głosami Platformy ten wniosek poszedł dalej do dalszych prac komisyjnych. Więc wydaje mi się, że czego brakowało, może to właśnie tych koalicyjnych spotkań, dogadywania w koalicji, zanim coś idzie do laski marszałkowskiej.
Panie prezesie, pan był do tej pory Pawlakowcem, tak można powiedzieć. Mówił pan niedawno w Radiu Gdańsk, chyba w zeszłym miesiącu, że Pawlak to prawdziwy polski chłop, a pański tutaj zastępca na Pomorzu, Bogdan Dąbrowski, otwarcie w piątek mówił, że będzie głosował na Waldemara Pawlaka. Także ten wybór Piechocińskiego to trochę zaskoczenie, konsternacja, co?
No gdybym ja powiedział, że jest inaczej, <laughs> to chyba bym zaprzeczał samemu sobie, bym był śmieszny, bo ja byłem emocjonalnie związany z Waldemarem Pawlakiem, bo ta moja kariera polityczna takiego dużego kalibru zaczęła się w 1993 roku, kiedy zostaję posłem drugiej kadencji i on zostaje premierem i jakby od tego czasu cały czas mieliśmy jakoś na różnych płaszczyznach, różnych poziomach kontakt.
No to jak pan przyjął?
I jak wszyscy politolodzy, tak i ja, nie sądziłem, że wygra Janusz Piechociński, natomiast wiedziałem, że nie będzie to gra do jednej bramki, to żeby była też jasność.
A niech pan powie, ale to wszyscy wiedzieli, że Waldemar Pawlak wygra, ale niespecjalnie wysoko, żeby dać mu do zrozumienia, że musi poważnie się tam strukturami regionalnymi zająć. No a wyszło jak wyszło. Jak pan myśli, dlaczego? Wszyscy wskazują na Marka Sawickiego jako głównego sprawcę.
No to kilka... Nie, ja mi się wydaje, że to kilka przyczyn jest na pewno. Pierwsza to jest to, że Janusz Piechociński już 2 lata temu powiedział, że będzie startował i dobrze się do tego przygotował, a co jeszcze lepiej, jeszcze lepiej to wykonał. Był na wszystkich zjazdach, mówił o tych swoich koncepcjach prowadzenia, dawał taki dynamizm. On jest dość charyzmatycznym mówcą, takim trochę trybunem ludowym, co by nie mówić.
No, osobowość inna zupełnie od Waldemara Pawlaka.
Całkowicie. No są dwie skrajności. Druga to już na samym kongresie, to jego też przemówienie, które było po Pawlaku, pewne charyzmy, pewne wzniosłości, pewne takich uczuć
No i pokory, bo klękanie, wie pan, w polskiej polityce, w polskiej demokracji to się rzadko zdarzają takie gesty.
no i pokory, czyli tych znaków, tak. No i tym ujął też tych nieprzekonanych. No a część zapewne była takich, którzy, no żeby tak nie było, dać trochę żółtą kartkę Pawlakowi, żeby on się trochę bardziej zdynamizował w działalności na dołach partyjnych. To mówię, a to dajmy, bo i tak Pawlak wygra, to dajmy Piechocińskiemu.
A kartka zrobiła się czerwona, tak?
A trzecie wcale nie przeczę i wcale nie mówię, że nie, że też To, że Sawicki na pewno miał trochę żalu, że tak twardo za nim nie stanął premier Pawlak i on podał się do dymisji. No, było też okazją do
No oczy mu się śmiały, powiem tak. Do zemsty.
odegrania się.
Do odegrania się to ładnie powiedziane. Panie prezesie, oczekujecie zmian, innego traktowania od Platformy, a czego konkretnie? Mówi się o kolejnych wiceministrach, na przykład finansów. To w ogóle jest możliwe, realne? Wyobraża pan sobie, że Jacek Rostowski zgodzi się na wiceministra z PSL?
No wszystko jest realne. Ja zawsze mówię, że czasami taki upór to wbrew pozorom przeszkadza tym, co są uparci. I Rostowski, my nie mamy w Ministerstwie Finansów nikogo, żadnego wiceministra. A dlaczego nie ma być ten przekaźnik, czyli też, żeby na miejscu w ministerstwie był ten, który Rostowskiemu będzie tłumaczył to, o co Polskiemu Stronnictwu Ludowemu chodzi. Ale to chyba najwięcej było uwag do tego, że były wrzucane do Sejmu projekty ustaw, które nie były wspólnie obgadane i ustalone pewne warianty działania. I to przy takim otwarciu nowym warto zawsze porozmawiać, a jeżeli można to wzmocnić, a powinno się wzmocnić personalnie z drugiej strony, to tylko może wyjść na plus całej koalicji i w sumie sprawności i jakości rządzenia.
A Bogdan Dąbrowski, wspomniany przeze mnie, pana zastępca tu na Pomorzu, może znów wrócić do Ministerstwa Rolnictwa? Był tam tylko 2 miesiące po tej słynnej aferze taśmowej.
Bo Bogdan Dąbrowski, jak mało kto jest przygotowany raczej merytorycznie, poza tym jest też samorządowiec, który przeszedł wiele szczebli samorządowych.
Stracił posadę. No ale walczył pan wczoraj u nowego prezesa o stanowisko dla niego?
Tak, mogę powiedzieć, że w moim wystąpieniu wczoraj na pierwszym tym posiedzeniu z prezesami wystąpiłem i powiedziałem o problemach, które dotyczą województwa pomorskiego. Ja to również mówiłem na kongresie, tylko akurat kiedy ja przemawiałem, to była ta scena, kiedy jednemu gratulowano za to, że wygrał, a drugiemu dziękowano i żałowano, że przegrał. Więc w tej atmosferze przemawiałem. Ale mówiłem to, bo dla mnie to jest niezrozumiałe, że premier <laughs> odwołał człowieka, który był dobre 2 miesiące, nie zdążył się zapoznać i odwołał jako wiceministra, bo Bogdan Dąbrowski był tylko dobre 2-3 miesiące, więc dobrze się nie zdążył zapoznać i odszedł jakby w atmosferze tamtego, powiedzmy w cudzysłowie, skandalu. A nie odwołał swojego wiceministra, który z Sawickim był od samego początku. No jeżeli się uważa, że dwóch odpowiadali za ten resort, to jak logika wskazywała, jak odwołuje, to ich dwóch, a nie...
A myśli pan, że jest taka szansa, że Marek Sawicki na przykład wróci i zastąpi na powrót Stanisława Kalembę Na stanowisku ministra rolnictwa, czy raczej tu nie będzie roszad?
To, co wczoraj Janusz Piechociński powiedział, to powiedział, że w najbliższym czasie, na pewno do marca, żadnych zmian nie przewiduje, że ocenia pracę ministrów i wiceministrów, tych, które są obecnie dobrze.
No poza tymi zmianami, które czekają PSL na przykład w Naczelnym Komitecie Wykonawczym, tak?
No tak, tutaj dzisiejsze spotkanie prezesa Piechocińskiego i przewodniczącego Rady Kalinowskiego z prezydentem, a później ich spotkanie wspólne po to, żeby ustalić propozycję składu do Prezydium Rady Naczelnej, jak i do Naczelnego Komitetu Wykonawczego.
1 grudnia.
To też między innymi po to, żeby się nazwiska nie pokrywały czasami.
No w Naczelnym Komitecie Wykonawczym według pomysłu Janusza Piechocińskiego mają szefowie właśnie struktur wojewódzkich się znaleźć, tak?
To znaczy, to był pomysł akurat Pawlaka, który mówił, żeby prezesi byli. Natomiast wczoraj ustaliliśmy, i taka była koncepcja też prezesa, że na pewno będzie po jednym przedstawicielu z województwa.
Na koniec dzisiaj rozpoczyna się szczyt unijny. Między innymi walka o pieniądze, o dopłaty dla rolnictwa. Jak pan myśli, jaki będzie efekt tego szczytu? Czy będzie już teraz w tym tygodniu, czy będziemy czekać do nowego roku, czy w ogóle będzie prowizorium budżetowe, jak niektórzy straszą?
Oj, to chyba ja tu się nie kusił na takie jednoznaczne, co może się stać, bo pewno to mało kto wie i dzisiejszy dzień.
No dobrze, to inaczej pana zapytam. Jak tych dopłat będzie mniej niż spodziewane 100 miliardów, to co zrobi PSL?
No co możemy zrobić? My jesteśmy w rodzinie unijnej. Nasza robota polega na tym, starać się wygrać to, co jest możliwe, natomiast no też nie można się później obrażać na ewentualnie jakiś tam gorszy wynik tych negocjacji i do swoich oczu skakać, bo my tak słyniemy z tego, że zamiast energię tracić tylko na to, żeby wywalczyć coś więcej, to raczej potrafimy walczyć tak dobrze, ale między sobą.
A Janusz Piechociński, to już zupełnie na koniec, to prezes na 7 lat, czy na przykład jak Janusz Wojciechowski, jego imiennik na rok?
No tutaj mogę powiedzieć, że jeszcze wczoraj prezes Piechociński Janusz powiedział, że będzie po każdych wyborach stawiał się do dyspozycji Rady Naczelnej. Ta nasza demokracja w odróżnieniu od wszystkich partii jest aż tak swobodna, że rzeczywiście prezes może być odwołany między kongresami poprzez Radę Naczelną.
Czyli najbliższe wybory to rozumiem to do Europarlamentu i wtedy się, tak?
Tak.
Da do dyspozycji. Dziękuję panu.
Dziękuję bardzo.
Gościem
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.